Siemano, w następnym dniu naszej wycieczki właśnie się zbieramy, słuchajcie, jest przed szóstą. O 6:15 musimy wystawić walizki przed pokój, tak jak tamtym razem. I zejść na śniadanie, bo o 7:00 wyjazd. Dzisiaj też zakładamy, słuchajcie, długie spodnie. O, bo dzisiaj też mamy świątynię. Także wczoraj tylko nie mieliśmy świątyń, więc mogliśmy sobie biegać na krótko, ale dzisiaj znowu mamy świątynię. Słuchajcie, nie będę wam mówiła, gdzie jesteśmy, tylko wam będę wstawię opisy.
Daj no mi mydło, bo zły wziąłem coś.
Łukaszek się kąpie.
Kurwa.
Łukaszek, nie bluźnij.
Nie wziąłem mydła, tylko ten, balsam.
Masz shower gel. Ojejku. Ach. Powiem wam, że mnie tak nogi spuchły wczoraj. Pijemy takie elektrolity, sobie tutaj ich kupiliśmy. Są podobno najlepsze. Także jak jesteście w Tajlandii, to od razu zaopatrzcie się w elektrolity i pijcie bardzo dużo wody i codziennie, raz dziennie takie elektrolity. Bo naprawdę i probiotyki też się przydają, także naprawdę trzeba uważać z tym. Wczoraj miałam tak nogi spuchnięte, normalnie miałam nogi jak słoń. Z tego gorąca, z tego wszystkiego. Woda mi się widocznie zatrzymała. Oprócz tego, że mam te bąble jeszcze, chodzę w klapkach, ale już dzisiaj nie bolą mnie aż tak bardzo. Także będę wam wstawiała opisy, bo te nazwy są tak trudne do wypowiedzenia, że po prostu bym mówiła z błędem. Dobra, biorę się za przygotowanie, bo trzeba będzie zaraz wychodzić. Głowę sobie umyłam, muszę sobie teraz polakierować. Także widzimy się później. Łukaniu, przywitaj się, bo ja już się witałam.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Kolejny dzień, kolejna szansa zdobyć słońce dzisiaj.
No. <laughs> Słuchajcie, wzięliśmy drona, ale tu nie można latać nigdzie, a w ogóle są takie kary za wszystko, że trzeba bardzo uważać, bo to jest naprawdę, przestrzegają przepisów tutaj ci Tajowie, więc naprawdę trzeba uważać i uważać też trzeba na klimatyzację, także nie składajcie się nie wiadomo jak na fula z klimatyzacją, czy w autobusie, czy w pokojach, dlatego że jak wychodzicie z tej temperatury zimnej na gorąco na dworzu i odwrotnie, to bardzo łatwo się zaziębić, więc tu też trzeba uważać na klimatyzację. Także dzisiaj lecimy jakieś świątynie. Mówię, nie będę wam mówiła jakie. Na wszystkich filmach wam wstawię opisy, gdzie byliśmy, bo nie da się tego, ja nie umiem tego wypowiedzieć, a zresztą zapamiętać też tego nie umiem, a mam to wszystko spisane na takim naszej kartce, dostaliśmy na początku naszej wycieczki. Także zaraz wynosimy ten bagaże. Chciałam powiedzieć, że możemy wstawać 10 minut później, ponieważ mamy jeszcze 10 minut zapasu, więc to jest dobrze. Ja nogi mam bardzo spuchnięte, chociaż powiem wam, wczoraj miałam jeszcze bardziej. Dzisiaj mam tak.
Spadło mi trochę to opuchlizna, ale wczoraj bardzo długo byliśmy jeszcze na basenie. Ja sobie moczyłam nogi w basenie tylko, żeby nie wchodziłam, tylko sobie nogi masowałam, bo te dysze w basenie były, co woda wylatuje, takie a la jacuzzi, więc sobie nogi nadstawiłam na ten i trochę miałam takich biczy na te nogi i do góry trzymałam. Na poduszkach sobie położyłam, do góry trzymałam. Trochę mi zelżały, ale niestety to nie jest to, także naprawdę trzeba uważać na takie rzeczy, bo podobno jak się doprowadzi do tej ostateczności, to później ciężko wyjść z tego stanu. Więc trzeba dużo pić i mam nadzieję, że już dzisiaj te nogi nie będę miała, a jutro, że już założę te sandały. Co prawda mnie starły, ale to podobno raz ścierają, a potem już nie ścierają. Także do później. No i wychodzimy z pokoju. Idziemy, jeszcze ciemna noc tutaj. <laughs> Basen bardzo przyjemny. Zobaczcie, jakie góry nas otaczają. Też wam napiszę, co to za góry. Bo mówił, ale nie pamiętam. Wiecie, człowiek jest taki zmęczony, że naprawdę można zwariować. A my, kochani, już wyjeżdżamy. Właśnie wiem.
No.
Widziałam ich, jak zeszli. A!
Myślałem, że skrzydła rozłożysz.
Tak, ze skrzydeł sfrunę. I wyjeżdżamy.
No jest bardzo ładnie, tu można wypoczywać.
Tak, tak. Chodzimy zobaczyć pieczone szczury do jedzenia. Pani akurat świeże wystawia. Gdzie te szczury? O! Zobaczcie.
Chyba jakby nie wiedzieli, to by zjedli i by nic nie było.
Nie, to widać, że to jest szczur.
Widać.
No.
Zobaczyła to była.
O! Świeża dostawa.
O, świeżutkie szczury.
Zrób zdjęcie. Świeżym i nieświeżym.
O! Ojej.
Trzymaj.
Podobno śmierdzą. Nawet nie dochodzę.
Wyjść?
A ona skacze? Kobra tu jest. Tak.
Gdzie ona tam jest? Gdzie ją widzicie?
Nie wiem, ja nagram, ale nie wpadam tam ręki.
Jest?
Nie widać, ja nie widzę. Boję się dalej zajrzeć, żeby nie
Słuchajcie, musicie sobie brać coś na opuchliznę.
Ale okazuje się, że ktoś wam kogoś przedstawia, przychodzicie na spotkanie, a ja znam tą panią czy tego pana, tylko on się wtedy inaczej po prostu nazywał.
Na zatrzymanie krążenia jakieś leki. Ja sobie na szczęście kupiłam teraz na stacji benzynowej, bo słuchajcie, tu w sklepach i na stacjach jest bardzo dużo leków na różne rzeczy, nawet bez recepty.
Inna ciekawostka. Mamy koleżankę, już o niej wspominałem, Polka, pracuje w ambasadzie.
Antybiotyki można kupić, tylko trzeba wiedzieć jakie. Zobaczcie moje nogi, jak wyglądają.
Nazwijmy ją Kasia.
Płukanio mi pomaga. No i pamiętajcie zawsze mieć przy sobie chusteczki higieniczne, bo tu zazwyczaj w toaletach na mieście nie ma żadnych papierów toaletowych, więc pamiętajcie mieć.
Nazwijmy ją Kasia. I ta Kasia pracuje w ambasadzie polskiej, jest Polką i ma, moi drodzy, męża Taja. To się rzadko zdarza.
W hotelach są, ale na mieście nie ma. I w toaletach publicznych nie ma.
Natomiast ona kiedyś nam opowiadała taką historię na temat tego, jak oni weszli w związek małżeński.
Więc trzeba mieć zawsze.
Ja tam sobie stanę z boczku i będę tam w paru słowach pewnie wam tłumaczył pewne rzeczy, ale ja tutaj stać i opowiadać jako tako nie mogę.
Patrzcie, słonie. Słonie.
I słonie też będą tu łazić i później sobie spokojnie z nimi zrobicie zdjęcie.
O.
Strój świątynny, panowie minimum do kolan, panie długie.
Trochę mi się zwichrował kapelusz. <laughs>
Witam, jesteśmy w kolejnej świątyni.
Chodzi to, że na świątynię, bo tam gorąco, nie wiem, kurde, czy wziąć parasol?
A można sobie te parasolki wziąć?
A chyba wezmę. Aha.
A można sobie wziąć, tak? Dobrze. Też, o, parasolki takie dają od słońca. Już wam pokażę jakie.
A to może trzeba brać.
Tak. O, parasoleczka od słoneczka.
No, czy trzeba, to niekoniecznie.
Chcesz parasoleczkę?
Ja mam kapelutek.
Dobrze. Włączona jest kamera.
Nie można dotykać niczego, ani niczego zabierać stąd, bo pecha przynosi. Pięknie, kotek, wyglądasz. Odwróć się na tle, zrobię ci zdjęcie. A mamy się nie oddalać, kotek, od grupy, chodź.
Później będzie wolny czas.
Chodzimy do świątyni. Zobaczcie, jakie stroje. Co nie można.
Tak, trzeba rzucić do łaska, wziąć kadzidełko i zapalić.
Daj mi, Łukasz, pieniążek jakiś. Rzucimy i się pomodlimy.
O siurach opowiadają.
Ty, kwiatka. Mamy. Rzuciliśmy pieniążek, idziemy do modlitwy.
Ty, i tu jest właśnie chyba ten numerek.
Budki zostawiamy.
Tu jest numerek. Zaraz zobaczymy, co tam pisze.
No i gorąco, wchodzimy na górę. I nigdy nie stajemy na progu, słuchajcie. Zawsze musimy zrobić kroka.
I teraz idziesz tam. Teraz idziesz tam, klęknąć.
Poczekaj, ale tu jeszcze się nie pali.
Bo te kadzidełka też muszą się odpalić. Daj.
Ja nie klęknę.
A, no to tutaj. Złożyć trzeba ręce. No tak jak mu robiła Emila. Co ta jej mówiła.
Ja nie widziałam.
No to ja ci mówię. Złożyć trzeba ręce i pomodlić się za to, co chcesz.
Tylko że ja nie klęknę z tymi moimi nogami. To ty chodź klęknij.
Ty odpaliłaś, to ty musisz.
A gdzie tego kwiatka?
Już pomodliłaś się? I o co się pomodliłaś?
Zdrowie.
Kwiatka tu. O, Ksenka ma tę karteczkę. I karteczkę przykleja się do niej. To jest złoto.
Tu są dwie karteczki.
Nie dotyka się złota.
A, nie dotyka się? Trudno. Wychodzimy, idziemy do autokaru. I jedziemy dalej. Idą słonie z turystami. Ja bym tam nie wlazła, a zresztą szkoda mi tych słoni.
I trzeba uważać na kupy słoni, bo są na chodnikach duże. Nie zwrócicie na nie uwagę. O.
Kiedyś wszędzie było pełno Japończyków i innych. I Rusów, teraz my.
A, są faktycznie. O, to tutaj to warto zdjęcie wziąć. No, pandemii się
Tak.
Jeden tylko ma
No.
No.
Aha, te.
Nie wiem, ja się na tym tak nie znam. Słuchaj, było tak, że pojechał do Włocławka, bo mój mąż z Włocławka.
Zobaczcie, podobno instagramowa głowa. Ile ludzi sobie robi zdjęcie? Dzisiaj już ostatnia świątynia do zwiedzania. I znowu na bosaka. Mijamy próg.
โสภะคะวา อะระหัง อาโรปิเตหิ อภิปูชยามะ สาธุโน ภันเต ภะคะวา สุจิระปะรินิพพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเม สกาเร ทุกขตาปนาการะโก ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สว วาคาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตอุปภาพน
Idź tutaj na lewo.
Jesteśmy, kochani, już w hotelu. Pokażę wam, jak wygląda. Łazienka tak. Najmniejsza z nich wszystkich. I pierwszy raz prysznic. Do tej pory była wanna. Tu nam się od razu telewizor włączył. Łóżko takie. Też przyjemne, tylko że najbrzydsza łazienka chyba z tych wszystkich hoteli, nie?
Ja tam nie powiem ci, że dobre to jest wszystko. Nie pasuje.
O, woda zimna już jest. No i nasz zapas, słuchajcie. Wody tu trzeba mieć hektolitrami przede wszystkim.
Woda przede wszystkim.
Elektrolity. Weźcie sobie też z domu. Bierzcie sobie probiotyki przed wyjazdem. I no pierwsze 2 dni uważajcie, co jecie, dlatego że no nie jesteśmy, nasze żołądki nie są przyzwyczajone do takiego jedzenia. Kiepski widok.
O, widoki to mieliśmy za każdym razem kiepskie.
Tak.
A co tu jest?
Nie, dzisiaj mieliśmy, wczoraj mieliśmy ładny widok na te palmy.
Ładnie. A co tu jest? A!
Znowu dach. <laughs> Drugi dach. Dobra, słuchajcie, kończymy na dzisiaj tego vloga i do następnego zapraszamy już z innych przygód w Tajlandii. Trzymajcie się, pa!